Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani. Czekaj, bo sobie okulary czyszczę.
No, jedziemy do paczkomatu.
Tak.
Nadać i odebrać.
Paczka jedzie do Moniki z kanału Monika prezentuje. Tak.
No patrz.
Wysłałam dla Moniki trochę jedną rzecz, znaczy kilka rzeczy, które mi już nie będą potrzebne, ale są bardzo przydatne.
Mhm.
Może Monika się zainteresuje. I oczywiście trochę słodyczy dla dzieci jej za orzeszki.
Mhm. No.
Monika przysłała mi trochę orzeszków, więc ja wysyłam jej słodycze. A tu przyszło co dla Bartusia chyba i dla Majuni.
Dla Bartusia, no.
I dla Majuni.
I dla Maja. Dawaj telefon.
Czekaj, zaraz ci dam. Masz. Będzie duża paczka. Pewnie na górze. A, bo tak, no bo... A nie, na dole też są duże. Zamówiliśmy, bo po prostu tak jest taniej. O. Bo tak jest po prostu taniej. No, będzie na jakiś czas. Dla Majci i dla Bartusia.
Dobra.
Ale jakaś jest jakaś ta mała jakaś ta paczka, czy mi się zdaje.
Jedno. Nie, zdaje się.
No, a teraz paczkę wysyłamy. O, i paczka jest tutaj. O, nie widać. O, tu poszła. Poszła. Dobra. No, jedną odebrali, drugą wysłali.
No i już. Po zawodach.
Tak.
Dobra.
I teraz jedziemy do Action za pokrywką, bo przyjrzałam, nie mam takiej pokrywki po prostu.
Za pokrywką. A żeście mówili, żeby tam zobaczyć.
Także tam będzie taniej z waszych komentarzy, więc idę zobaczyć.
Że tam będą w ogóle.
Tak, że tam będą, więc idę zobaczyć. A dlaczego do Action? Dlatego, że od razu tam jest netto. Potrzebuję marchewkę.
Potrzebuję marchewkę i dla Majuni nagrody.
No.
Bo się skończyły. Także, ale ja na pewno coś tam w Action jeszcze kupię, to wam pokażę.
Ruch? Ruch dzisiaj jak?
No, dużo, dużo dzisiaj, dużo.
Fuks. Co nie?
No. Jak zwykle korek.
No to tak, na tym rondzie to jeden pas ma rondo i niestety. Ludzi też, jakieś promocje widzę.
Ale te...
Maszynka do mięsa 249 zł. Akumulator 100 zł.
Ale my mamy.
Ja wiem. Akumulator 100 zł do tego, do klucza pneumatycznego.
No i jedziemy.
No na razie stoimy. Patrzcie widzowie na prezent jaki. Samochodzik. Patrzcie, odkurzacz zabawkowy.
No.
Szok.
Płyny do prania są fajne. Po 15 zł.
No, takie duże.
Czekaj, ile tu jest tego płynu?
1,5 litra chyba.
2 litry.
Dwa nawet.
Mhm. Ale ja wezmę sobie kapsułki.
Mhm, 15 zł.
Po 15 zł. Czekaj, nie mogę wyciągnąć. Do kolorowego.
No.
Kapsułki. 18 kapsułek.
Macie ten. Pokrowce na samochód. Po 50 zł.
Mas.
Maseczki.
Wiecie, co to jest?
No.
Słuchajcie, to jest... Nie. To jest przenośna lampka do paznokci. Te światło, te UV.
No, mini lampka.
Tak, mini. Za niecałe 8 zł. To jest bardzo tanio. Żelowe naklejki na paznokcie.
Mhm.
MK.
Po 11 zł. I są ładne kolory. Ciekawe, jak one się trzymają. Te są bardzo podobne do moich kolor, podejrzewam. One są zamknięte, nie widać.
No to nie widać. No.
Nie pokażę wam, bo nie widać. Ale te czerwone?
Mhm.
Słyszałam, nie wiem czy, ale mi się zdaje, że słyszałam, że one są dobre. Lakiery żelowe, 3 sztuki, 15 zł. Bronzery po 5,50. Paletka, patrzcie, do malowania się za 16 zł.
Mhm.
To nie jest drogo. I po 4 zł są co? Woda perfumowana malutka. O, są testery. Tu jest chyba jeden. Ładnie pachnie. Tu są męskie.
Jaka patelnia, co?
No słuchajcie, po 45 zł. Jak ktoś jest sam w domu.
No.
Taka mini patelnia od razu z grillem.
Mhm.
Naprawdę malutka. I jeszcze coś żeśmy takiego fajnego, małego zobaczyli. Patrzcie tutaj.
Ty codziennie to widzisz.
Co?
Coś małego.
<laughs> Multicooker?
No.
Tak. Na 1,2 litra. Malutki. I do prądu się go włącza. Jaki malutki, patrz.
No.
Słuchajcie, na jedną osobę, żeby sobie zupkę ugotować albo coś przygrzać.
Mhm.
I on kosztuje ile? Multicooker? 30 zł.
30 zł.
Także jak ktoś jest sam jeden i potrzebuje, to naprawdę fajne. Mi się zdaje, że fajne urządzenie. Takie małe.
No, niektórzy piszą, że nie mają wagi kuchennej, proszę.
Co?
Piękne wagi.
Tak. Jak patrzę, co tu jeszcze jest. Były. Dobra, a
Patrz, jakie tu garki.
takie malutkie, co nie?
No.
One są bardzo ładne, po 10 zł. Jeden taki. Bardzo ładny. Coś miałam patrzeć, pokrywki.
Ale nie ma pokrywek.
Tu są na dole.
A tu są, no.
Ale się jak żaba.
Pani się wywróciła?
No.
Nie, nie podoba mi się ta pokrywka w ogóle.
To nie takie.
To nie... Pójdę gdzie indziej jeszcze zobaczyć, wiesz?
No.
To też nie.
Nie, takie to nie. Takie jak ty masz, o.
Nie, to nie pójdzie. Tak się zastanawiam, czy nie wziąć sobie z tego, o. Z pokrywką do zmywarki to jest do zapiekania.
Jak chcesz.
Żeby coś tu włożyć. Bardzo ładne.
To czerwone jakie też.
No, albo czerwone. Jedno i drugie mi się podoba. <laughs> I są jeszcze takie, o, okrągłe. Jakby.
To że okrągłe weź sobie zielone.
To wziąć czerwone i tamto zielone?
No jak chcesz, wszystko jedno.
Jest jeszcze okrągły zielony. O. Nie, wezmę to czerwone, takie, a to wezmę zielone.
Mhm. Dobra. Także widzicie, w Action pokrywek nie ma.
Ale ja pójdę gdzie indziej.
Jedziemy!
I wróciliśmy. Paczka została w samochodzie.
No, zapomniałem.
Zapomnieliśmy wziąć. Trudno, już nie będę szła, bo mi się teraz nie chce już po tą paczkę iść.
To ich jedzonko jest.
Tak, no to jutro to pokażemy. Czekaj. Eha. Te kolor do prania to żeście widzieli. Kto nie widział, to one kosztowały 15 zł, ale słuchajcie, otworzymy.
Mhm.
Zobaczymy, jak to w ogóle, jak one w ogóle wyglądają, bo
No i dużo osób pisze, że podoba im się, że testujemy i nie oszukujemy.
no bo nie oszukujemy.
No. Jak coś nam nie smakuje, to mówimy, że nam nie smakuje.
Tak.
Proste.
O, czekaj.
Nikt nas nie przekupi. O.
Tak wyglądają w środku. Powiem wam, że nawet takie dość duże.
Dość. No, fajne.
Ciekawe, jak będą prać.
Ojciec prać.
Pachną, słuchajcie, bardzo ładnie pachną.
Daj powąchać. No, jak ja nie lubię zapachu takich tych, to fajne.
Naprawdę. Bardzo ładnie. I to 15 zł na 18 prań kolorowe. Fajnie.
Horrorowe?
Kolorowe, kolorowe, tak.
Horrorowe.
Tak, później jest tak. To worki po 3,60, 3,68 worki.
Mhm.
Później mamy Za 8 coś tam. Co tu pisze? Bo wiesz co? Patrz, jakie jest słabo odbite.
No nie wiem, co to jest.
No, słabo odbite coś tam. Nie wiem nawet. Perfekt. Czekaj, czekaj. To chyba będzie ta.
No chyba ta. Pasta do zębów.
Chyba pasta do zębów. Oral-B, bo ona była do 10 zł.
Mhm.
Bo kupiliśmy pastę do zębów. Później jest tabletki do zmywarki. To są chyba tabletki do zmywarki. To będą te, one kosztowały 12,67.
Mhm.
Zobaczymy też od razu, jak one wyglądają. U mnie tabletek do zmywarki idzie dużo. Tu jest 30 sztuk. Wyglądają tak, słuchajcie.
No, normalne.
Zwykłe, białe tabletki. Jak myją? Nie wiem, ale się dowiem. No zobaczymy, co to są za tabletki. Ale od 40 do 4... Ale czekaj, nie, to są do zmywarki, tak? Tak, do zmywarki, dobrze.
Mhm.
Bo już myślałam, że coś nie takiego wzięłam. Później oczywiście po niecałe 10 zł te naczynia. Czekaj, to też od razu ja zobaczę, jak one wyglądają bez tego. Ale ładne. Słuchajcie, ja już mam tyle tych takich naczyń. Czekaj, później to zostawię. Max 200 stopni.
Mhm.
Można w zmywarce, ale nie można w mikrofali.
No, pęknie.
Tak. Czekaj, nie, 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 patrz. Tu w mikrofali tego nie wolno w mikrofali.
A, dekielka.
Dekielka nie wolno w mikrofali.
Mhm.
A to w mikrofali wolno.
Można.
Zresztą widzicie, patrz, jakoś tak dziwnie. Pokaż tutaj, widać?
No, żeby nie było zamknięte.
A może.
No.
Dekielka nie wolno, to wolno w mikrofali.
Żeby nie było przykryte.
Bo tu jest przekreślone. Max 200 stopni.
Mhm.
Zmywarka, mikrofala i piekarnik 200 stopni.
Mhm.
Także fajnie. Fajnie, bardzo fajnie. Bardzo ładne. O. Takie jakby nie było spasowane.
No bo to takie jest, no.
Ale ładne. I to czerwone.
A weź odwrotnie pokrywkę. O tak. Nie, to samo.
To samo.
I dlatego tym papierem ściśnięte.
Tak, i jak jest to, o, widzisz to?
No.
To niby pasuje.
To nic się nie dzieje.
A to też tak będzie, że... My... Tak, tutaj to samo.
Mhm.
Dekielek nie można do mikrofali.
No.
Też lata. O, ale ładny.
Mhm.
To jest te takie, to są te kamionkowe, o to co to też mam, o takie, widzicie?
Mhm.
To też można do piekarnika wsadzić właśnie. Małe porcyjki czegoś, a później każdemu dać tylko taką o właśnie jedną porcję na stół. Ja mam różne kolory. Te też można. Też, widzisz? A nie, to jest tylko mikrofala chyba.
Mhm.
Ale mi się zdaje, że to było też piekarni. Mikrofala i zmywarka, że można. A ja i do galarety to używam do wszystkiego.
Majcia pobiegła do pokoju, bo tam na dnie jest moja kawa.
No mam nadzieję, że nie, że się tam nie dobierze do tego.
Nie, bo odsunąłem ławę.
Nie. Aha. Także bardzo ładne. Później tak, aha, taką gąbkę jeszcze wzięłam. 3 złote. 3 złote gąbka taka. Spróbuję. O. I to jest tak, tu jest bardzo mięciutka, jak zwykła gąbka, a tu twarda.
Mhm. Twarda, no.
Twarda. Zobaczymy. Także to. I w Netto od razu, bo tam są te dwa sklepy praktycznie połączone. To wziąłam tylko kilogram marchwi. Czekaj, marchewka po ile była? Marchewka była po 6 zł.
To droga.
Kilogram. No, ale tamta była brzydka, więc wzięłam tą ładniejszą.
Mhm.
Marchewka, później wzięłam jaja za 12 zł. Boże, 22 zł.
22.
22 zł.
Z wolnych.
Wolny wybieg.
No.
I tu jest 20 sztuk. I dla Majuni wzięłam, bo już jedno żeśmy jej tam dali. Do tego po 5 zł 19 groszy. To jest tak, nagrody.
Nagrody.
Ona po prostu je bardzo lubi.
No i tak jak tam niektórym odpisali, że Maja tancerka. Maja jest tancerką, jak my jesteśmy tutaj razem. Tak? O, patrzcie.
No, tak.
Bo może coś skapnie. O. Coś skapnie, nie?
Coś ci może skapnie? Ty kurde tancerka.
Merdak się jej urwie kiedyś.
Ty, ona zaraz dostanie marcheweczkę.
Marchewkę jej dasz, no.
Tak, tylko muszę jej zetrzeć.
Zetrzesz jej.
Zaraz dostanie marchewę. Kochana, pani ci zaraz zetrze. Aha, i jeszcze zaraz coś wam powiem. Tak. Próbowałam z... To jest z Netto, tak?
Nie wiem.
Nie, z Lidla.
Z Lidla, no.
Z Lidla te flaki.
Kania, no.
Tak, powiem wam, że dobre.
Mhm.
Dobre, to są flaki w rosole, tam jakieś bez dodatków, barwników, bez czegoś, bez konserwantów. Naprawdę smaczne, nic im nie brakuje.
Mhm.
Nic a nic, kochana, nic. Twoja miseczka jest tu. Czekaj. Czekaj.
O, słoiki są w zlewie, bo muszę je wymoczyć, żeby z niektórych fajnie schodzi to, a z tych, co nie schodzi, to ja się nie denerwuję, wyrzucam i koniec. Zaraz zobaczycie, jak Maja będzie jadła marcheweczkę.
No zaraz.
Tylko trzeba jej oczywiście zetrzeć.
Ona już wie, że marchewka się trze.
Tak?
No. Przynajmniej troszkę się zapcha, nie?
No. Ale ona marchewkę zawsze lubi.
Ona uwielbia tartą marchewkę.
Już!
Patrz, jak się domaga. Jak miała ząbki, to gryzła w całości, nie?
Tak, teraz już nie może. Proszę, zobacz. Proszę bardzo.
O. I muci marcheweczkę.
Patrz.
Mięsko by lepsze było.
A to ja jej zaraz dam. To wiecie co, Tomku, kupiłam konserwę jej teraz.
Sami byśmy zjedli, tak pachnie.
Kurde, ona tak pachnie, a ma takie galaretkę w środku, że... Czekaj, dam ci troszkę konserwy, to ty zaraz zjesz marchewkę.
Zabrałaś miskę, to marchewkę wsuwa.
Proszę, zobacz tutaj. Bo to dostanie jeszcze na wieczór.
Mhm.
Jesz czy nie jesz?
No, także będziemy kończyć, nie?
Tak.
Także dziękujemy za wszystkie łapki, komentarze, subskrypcje, podbicia.
Bardzo dziękujemy. No zobacz, jakie to jest ładne.
No, podbicia.
Kotamy w kurze.
I dziękujemy za co? Kanał przekroczył 8000 subskrybentów. Dzisiaj rano.
No, tak, ja
No. Jest was już ponad 8000.
wstałam, nie chciałam cię budzić, żeby ci pokazać.
No. Także dziękujemy bardzo za wszystko.
Tak, jest nas już 8000, przeszło 8000.
Na tym kanale już ponad, no.
Tak.
No, także będziemy się z wami żegnać.
Dziękujemy, że oglądacie.
No ale Becia kombinuje z tymi garczkami, nie?
Ale mi się one podobają. <laughs>
No, u mnie to by stały jeszcze z rok, bo bym chciał nabrać mocy, nie? Także do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa pa!
Pa, pa.